Trener gości jest z nami po meczu. No cóż, wyszło tak, że y, udało się nam zrewanżować za tą porażkę y, w Legnicy. Y, jak trener ocenia to spotkanie?
Oj, pierwsza połowa gdzieś, tak powiedzmy, po naszej myśli, prowadziliśmy dwoma bramkami, później gdzieś e, Legnica zmieniła system na pięć jeden, nie, nie, jakby do końca meczu nie odnaleźliśmy się w tym systemie, e, próbowaliśmy coś tam zmieniać, ale też e, bramkarz pobronił zdecydowanie e, dobrze w końcówce, mieliśmy swoje gdzieś tam okazje, nie wykorzystaliśmy ich i, i skończyło się dwójką w plecy.
Też y, trener Góreczny zastosował wariant momentami gry na, na dwa koła. To też was trochę zaskoczyło, czy, czy byliście na to przygotowani?
Byliśmy na to przygotowani, zresztą mało brameczek straciliśmy. E, przegraliśmy gdzieś w mo-, momencie gdzieś tym, że pięć jeden czy trzy dwa jeden e, grała Legnica, a nie umieliśmy się do tego dostosować i, i tu był, tu był nasz problem. Jak mieliśmy setki, to ich nie skończyliśmy i tak się skończyło.
Zgodzi się trener z opinią, że to był mecz bramkarzy? Zapora kontra Teterycz w pewnym sensie?
A chyba tak, no na pewno gdzieś tu w wa-, ważnym momencie chwycił Teterycz ważne piłeczki. E, Sebastian też na odpowiednim poziomie. No słabiuteńko my w ataku w drugiej połowie. Zresztą ile było? siedemnaście, e, my siedemnaście, siedemnaście piętnaście, siedemnaście piętnaście, to ile rzuciliśmy?
szesnaście do przerwy.
osiem brameczek, troszeczkę mało.
Na koniec, trenerze, czy zgadza się trener z taką opinią, że w tej, to już jest końcówka sezonu i tutaj w tych meczach często przy tym wyrównanym poziomie tej ligi decyduje o końcowych losach spotkania przygotowanie fizyczne, kto, stan zdrowotny kadry, czy to, to tak jest trochę?
Oj, nie, nie patrzyłbym, to taki gdzieś tam stan umysłu, albo jestem e, psychofizycznie przygotowany do tego, żeby zawalczyć, jak poziom odpowiedni jest zawodnika, to powalczę o te dwie, trzy piły więcej. Jak my byśmy byli e, troszeczkę lepsi, to powalczylibyśmy i wygrali, a tu dzisiaj Legnica była o, o ten ułamek lepsza. Myślę, że to więcej głowa ni, niż e, przygotowanie.
Jest z nami Marcin Teterycz, absolutnie jeden z bohaterów dzisiejszego spotkania. Marcin, dzisiaj obchodzisz urodziny, rozegrałeś fantastyczny mecz, poprowadziłeś naszą drużynę do zwycięstwa, sprawiłeś sobie tym samym fajny urodzinowy prezent.
Cieszę się, że udało się wywieźć z ciężkiego terenu, jakie są Piekary, trzy punkty, więc mam nadzieję, że będzie huczne świętowanie na powrocie. Niestety środa nie służy takim wydarzeniom, ale miejmy nadzieję, że chociaż po jednym zimnym z chłopakami się napijemy.
Rozegrałeś kapitalny mecz, powiedz, to to śląskie powietrze ci służy, ponieważ no, jak pamiętamy, grałeś kiedyś w Wirecie Zawiercie, spędziłeś trochę na Śląsku czas.
Oczywiście bardzo miły czas spędziłem w Wirecie, a śląskie powietrze służy, no dobrze pogryzłem ewentualnie, najwidoczniej. Więc dyspozycja, jestem dzisiaj z siebie zadowolony. Łukasz próbował mnie oślepić w piętnastej minucie, wsadzając mi palec na czasie, ale na szczęście obyło się bez większych szkód. <laughs>
A już tak całkiem serio, to co zadecydowało o naszym zwycięstwie? Nie było łatwo, no ale siódme zwycięstwo z rzędu stało się faktem.
Oj, było bardzo ciężko, no chłopaki z Piekar leją na potęgę. Bardzo dużo zdrowia nas to kosztowało, bardzo dużo sił. No znowu powiem niestety, no, że, że bramka, tak? No Sebastian też znowu świetne zawody. Jak nie w Szczecinie Maksym Wiunyk, to tutaj Sebastian Zapora, ale zachowaliśmy chłodną głowę do końca. Kruszel pociągnął we, w najcięższym momencie, wziął ciężar zdobywania bramek na siebie i poszło.
Siedem zwycięstw z rzędu, został jeszcze ostatni mecz ze Śląskiem, liderem i już beniaminkiem Orlen Superligi. Co się będzie działo w sobotę?
No bierzemy trzy punkty.
Trenerze, gratulacje. Szóste zwycięstwo z rzędu stało się faktem. Ta fantastyczna seria trwa, ale dzisiaj o punkty było, no chyba nie, chyba ciężej, jeszcze ciężej niż w poprzednich meczach, na przykład w Ciechanowie.
No tak, na pewno nie weszliśmy dobrze w mecz, to, to jest piątek, tu chłopacy byli w pracy, nie, nie odpoczęli, mi się wydaje, nie, nie wyspali się dobrze, byliśmy trochę ospali na początku. Eee, mieliśmy problemy przede wszystkim w obronie, bo siedemnaście bramek straciliśmy już chyba dwadzieścia parę minut. Eee, zmieniliśmy system obrony na pięć jeden na koniec pierwszej połowy, co już nam pokazało, że, że to może być dobre. A, a w drugiej połowie, w drugiej połowie już była bardzo dobra obrona, no i Marcin Teterycz w bramce.
Kapitalne zawody naszego bramkarza.
Tak, dokładnie, chociaż trzeba oddać, że, że bramkarz Piekar y, Zapora no, zamurował nas. W pierwszej połowie nas zamurował, w drugiej też miał bardzo dużo interwencji. No i w tej wojnie nerwów my wygrywamy końcówkę już po raz kolejny.
Także tu po raz kolejny wracamy, bo musimy wracać do tego y, tematu, że po raz kolejny wygrywamy mecz w tej decydującej fazie spotkania, w tych ostatnich dziesięciu piętnastu minutach wyglądamy fantastycznie fizycznie. Czy to rzeczywiście dzisiaj znów, również znów ponownie ten element zadecydował, fantastyczne przygotowanie fizyczne.
No na pewno, na pewno, bo, bo myśmy się w końcówce mniej mylili niż przeciwnik. Przeciwnik jak w pierwszej połowie na świeżości yy, rzucał, to nie było co zbierać, a tutaj w końcówce z trzy razy nie trafili w bramkę. Te rzuty już nie były takie precyzyjne, co pozwoliło Marcinowi odbić kilka piłek. Ale też uważam, że Piekary bardzo dobrze wyglądają fizycznie. To jak graliśmy ze Szczecinem czy z Ciechanowem, to tu drużyna z Piekar yy, wydaje mi się, że lepiej wyglądała fizycznie od tych dwóch poprzednich naszych przeciwników.
Stąd taki zacięty mecz do ostatnich y, minut. Y, na koniec już w sobotę ostatni mecz sezonu, wielki finał y, sezonu w Legnicy. Podejmujemy już zespół y, Orlen Superligi. Zapowiada się duża frekwencja w hali przylotniczej. Y, Co cóż, będzie kolejne zwycięstwo, siódme z rzędu i zakończymy ten sezon. Fajnie by było tak spuentować ten sezon.
No, no bardzo fajnie. No dokładnie, bardzo by fajnie było, jeszcze tym bardziej wygrać z liderem, z mistrzem tej ligi. Uważam, że jesteśmy w stanie to uczynić, bo też we Wrocławiu w tamtej rundzie dużo nam nie brakło i byłby naprawdę fantastyczny sezon. pięćdziesiąt punktów zdobytych w Pucharze Polski, dwa okazałe takie zwycięstwa z Superligi, z Superligowym Zagłębiem i ze Śląskiem Wrocław.
Nawet jak nie wygramy, ja uważam, że sezon jest bardzo dobry, ale zrobimy wszystko, aby zakończyć to zwycięstwem.
Do zobaczenia w sobotę, zapraszamy. Dziękujemy, trenerze.
Dzięki.